Witaj. Dzień dobry. Kartą na dobry dzień jest nowe doświadczenia i możliwości. Przyjrzyj się naturze. Powinieneś zauważyć nowe początki, nowe doświadczenia oraz ukazujące się przed tobą nowe wybory. Będą one widoczne jedynie wtedy, kiedy poświęcisz trochę czasu, by odszukać subtelne wiadomości. Stawiasz pierwsze kroki na swojej drodze. Otrzymujesz czystą kartę. Jakie słowa chciałbyś na niej najpierw napisać? Masz nieskończenie wiele możliwości. Masz pełną kontrolę nad swoim życiem. To nowy początek twojej wędrówki. Żyj dniem dzisiejszym i miej wiarę w swoje własne umiejętności. Zasadź swoje nasiona i chętnie wkrocz na nowe terytorium. Dobrego dnia!